Jaki macie rodzaj ubezpieczenia, dziwaki?
Czym kurwa jest ubezpieczenie? Tak cię uwielbiam, Luni. Oto twoja nagłoda.
O, przestań.
Hmm?
Jesteś obleśny.
O, przestań. To samo mówi mi terapeutka. Tak, dziwi mnie, że wciąż nie gnijesz na odwyku, skoro nadal jesteś chodzącym striptizem, ssącym soczek Belzebuba, jakby był ostatnim chujem w piekle!
Puścili mnie, bo wciąż jestem sławna. Odwyki są dla smutnych szarych zer. Takich jak twoja siostra.
Czemu tutaj parkujesz? To jest jedyne miejsce, jakie posiada moja firma, więc zabieraj stąd tego wyścigowego tampona!
Właściwie, konusie, to teraz moje miejsce.
Weź go, Moxie! Weź go jak sukę z piekielnej Roxy!
To będzie przekurwa mocne.
Świetnie ci idzie, Moxie! Prześlij mi proszę, jak już to nagrasz.
Wow, całkiem nieźle jak na boomerkę.
Jestem jakieś pięć lat starsza od ciebie.
Do pobytu.